Siemanko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Raszi trzysta trzy. I tak, dzisiaj kolejne podsumowanie sezonu, trochę wcześniejsze, bo już jak widzicie już zostały trzy dni, no trzy dni szesnaście godzin do końca sezonu, więc macie czas, by sobie powybijać trochę pucharków. I tak, dzisiaj podsumowanie sezonu. Jak widzicie, udało mi się być Mastera trzy. Jeśli oglądaliście moje poprzednie podsumowanie, mówiłem, że nie planuję w tym sezonie być Mastera trzy. Chodziło o to, żeby bardziej się wylewelować. I udało mi się przy okazji bić Mega Knighta i Sparkiona na jedenasty level. I, I tylko o to mi w tym sezonie chodziło. A tu jeszcze biłem Mastera trzy. Jak, jak to się zaczęło? Biłem sobie Mastera dwa znowu. O, tu, tu gdzieś byłem. Trochę sobie pograłem, doszedłem gdzieś tutaj. Na miejscu tego, trochę bliżej tego tokena. Sobie pomyślałem, hmm, może spróbuję sobie bić Mastera trzy. Będę się fajnie bawił i tak mi się nudzi. Bo wiadomo, kwarantannę. Spróbowałem, próbowałem sobie grać, grać i udało mi się bić Mastera trzy. Tak. Ale jest inna ciekawa sytuacja, ponieważ gdy brakowało mi pięć pucharków do Mastera trzy, spadłem do Mastera jeden. No to nie jest żart. Spadłem, ale się tak podniosłem, że wow. I biłem sobie Mastera trzy, jestem z tego zadowolony. Nie sądziłem, że wbiję. Plan. No i teraz będę przedstawił wam plan na następny sezon. No przede wszystkim zdobycie tej nowej karty Hill Spirit, ale to chyba raczej pewnie zdobędę. No. Kolejnym planem nie jest bicie czempiona. Bo myślę, że na pewno go nie wbiję, ale tak sobie mówiłem przy Masterze trzy, a jednak go wbiłem, ale wiecie. Czempion to będzie już taka liga, no w Masterze trzy każdy będzie miał trzynaście levele, jak widzicie, ja nie mam ani jednej karty na trzynastym i dwunastym levelu i sam mam dziesiąty level Kinga. Oczywiście te słabe levele są spowodowane moją przerwą, która była, ale tak. Raczej nie będę starał się bić czempiona, pewnie sobie zagram, zobaczyć jak tam się gra, nie, z tymi levelami. No i to chyba wszystko, no i to wszystko w tym odcinku. Przepraszam, że tak mało, mm, no praktycznie raz na miesiąc się pojawiają, ale w drodze jest odcinek z Hunterem, tak wam powiem, więc to wszystko w tym odcinku. Niedługo otwieram Lightning Chesta mega, super. W przyszłym odcinku trzymajcie się i pa.